Siema. Mówiłem na jakimś shorcie, że mam dziwnego Charge'a cztery do naprawy, no i kurde, podzmieniłem płytkę ładowania i normalnie zaczął działać. Także ja nie wiem, o co tu chodzi, ale zobaczcie, zróbmy to na wizji jeszcze. Odpinam to, nie? I wpinam tutaj. I patrzcie, działa sobie, nie? Ciekawe, czy, czy zaraz to zgaśnie. Samo z siebie. Czy po prostu będzie se działało. To jest jakieś posrane. Działa se, nie? A to kliknę? Też normalnie jest. No dobra, spróbujmy się z tym połączyć. Bo jeżeli to teraz zadziała, to oznacza, że naprawiliśmy głośnik tym, że podpiąłem na chwilę tą taśmę. W sensie to, no wiecie, tą płytkę połączył. I teraz bym potrzebował wziąć jakieś, jakąś pioseneczkę, dać ją na jakąś tam głośność i pójść po przetwornik. Bo nie dość, że głośnik się wyłączał w pięć sekund, to w ogóle nie było dźwięku. A teraz sprawdźmy, czy będzie dźwięk.
Jak Skepta, w moim mieście co zabija jak.
A teraz zobaczmy, czy będzie dźwięk wyłączania albo Bluetooth. Bluetooth nie ma wyłączenia. Też nie ma dźwięku wyłączania i włączania. Włączmy go teraz na tej płytce właśnie starej. Nie ma dźwięku totalnie. A spróbujmy go reset fabryczny mu zrobić, może załapie w końcu. Też nie idzie. Ale ja tu zrobię co innego. Spróbuję jakoś przez aplikację tutaj coś zrobić z firmware'em. Może da się jakąś aktualizację walnąć mu. Zaraz wracam najwyżej. Dobra, siema. W apce właśnie ustawiłem, że jest feedback tone. I mamy dźwięk. O, no i w ogóle są dźwięki. Tak, no to dobra. To mamy tu problem rozwiązany. Kurwa, głośnik naprawiony. Farmazon, naprawdę farmazon sytuacja są. No cyrk. <laughs> Trzeba mieć tasiemkę. No nie wiem, ja nie obiecuję, że to zadziała, ale w moim przypadku zadziałało. Podłożyłem inną. To jest może jakaś lecznicza. Także odłożę ją sobie w specjalny woreczek, żeby mieć, jakby coś takiego się stało. Zapraszam. No i nie wiem, co tu w tym filmie. Dobra, dodam taki dwuminutowy, czy tam trzy, zobaczymy, ile się z tego ulepi. No bo co ja tu mam więcej robić? Nie ma co chyba. Do zobaczenia! Zapraszam na stronę prostozserwisu kropka p l, gdzie możecie zgłosić jakieś urządzenie do naprawy, które trafi do mnie, a później, miejmy nadzieję, zostanie naprawione i wróci do Was. Zachęcam. Do zobaczenia.